Dzień dobry, szanowni państwo. Media i politycy wmawiają wam często, że posiadacie samorząd dzielnicowy. Tymczasem nic podobnego. Mogę to autorytatywnie stwierdzić jako były radny dzielnicy Żoliborz. Stoimy przed luksusowym apartamentowcem wybudowanym jeszcze przez gminę Centrum po ogromnych kosztach ponad 5,5 tysiąca złotych za metr kwadratowy. Mieszkania w tym apartamentowcu od lat powinny być oddane do przetargu. Oto przykład jeszcze większego marnotrawstwa publicznych pieniędzy. Osir Żoliborz. Nie dość, że trzykrotnie przekroczono kwotę przeznaczoną na jego budowę, to dzisiaj przynosi on prawie 1 000 000 złotych strat. Politycy traktują go jako możliwość obsadzania intratnych posad przez swoich ludzi, dlatego nie chcą dopuścić do jego prywatyzacji, którą proponowałem, będąc radnym dzielnicy Żoliborz. Osir jest bardzo drogi, znacznie droższy niż porównywalny basen w rękach prywatnych w dzielnicy Wesoła. A oto przykład komunikacyjnego absurdu lansowanego z uporem maniaka wspólnie przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad oraz władze miasta. Trasa Armii Krajowej, gdzie jesteśmy, dziś już zakorkowana, przewidywana jest jako trasa przelotowa o charakterze ekspresowym przez Warszawę. Jeżeli, szanowni państwo, wybiorą mnie do Rady Warszawy, zrobię wszystko, żeby tym absurdalnym decyzjom się przeciwstawić. Tak więc od szanownych państwa zależeć będzie 12 listopada, czy w Radzie Warszawy zostaną utrzymane dotychczasowe układy, czy też zostaną wybrani nowi ludzie spoza tych układów.